Ja bym szczerze przeprowadził najpierw e, śledztwo w domku Teamu X, czyli największym domku, jaki to jest w tej gierce.
My sobie gadamy, że
Tak.
Albo mam lepszy pomysł.
to jest Stu.
Nie.
A jak, z- a jak z, domek...
Większa, lepsza analiza, głębsza, patrzcie. Według mnie do aktu Stuarta Bartona mogło dojść na obozie, obozie Teamu X.
Tak, tak. Nie, nie, ja, nie, jakim obozie Teamu X, na tym pierwszym takim w dwa tysiące trzynastym. Tak, bardzo dobre. Głębsza analiza, bardzo dobrze.
Ale to jest duży czy ma... To jest duży obóz.
Duży, bo...
Duży, no tak, dużo dzieci, dużo dzieci.
<laughs>
Najpierw, najpierw pójdziemy, najpierw pójdziemy do pokoju opiekunów.
Siemano, oczywiście chcę cię uprzedzić, że cały filmik ma charakter humorystyczny. Ja zapraszam cię na Twitcha i miłego oglądania.
Zostawiajcie łapki w górę!
<laughs>
No tak, no mówię, że to jest stąd, nie?
No, no, no.
Tu jest Buxton, Buxton jest dosyć blisko. Już nie, Buxton tak będzie tak. O, dobra, pyk. O jest, zapraszam. To jest Idelti. Jeszcze jest Master Dan. To jest on.
A to ta, sa- to ta sama osoba?
No tak, tylko że to... A patrz, tu jest jeszcze Notch Minecraft.
<laughs>
Czy on jest to zamieszany? Jak już jesteśmy przy Notchu, to nie może zabraknąć Jeba, tak? Okej, okay, dobra. Łączymy, łączymy ich. I to się łączy bezpośrednio tak. Yy, to się łączy tak. Bo, bo...
Dobra, dawajcie ready, panowie, bo śledztwo przed nami. Musimy się dowiedzieć, kto jest kim.
Dobra, zacznijmy.
Coś chodzi po domu. Słysz- Słyszałem jak ten, jak coś...
Stewart.
Mamy podejrzenia, że to jest Stuart Barton, jednak nie jesteśmy pewni.
Jak coś jakby...
Na razie nic nie wskazuje na winę Stuarta.
Ej, czemu ja tu światła nie mogę zgasić? Halo. Ej, halo.
Nie wiem, może, może Stuart Barton nie nawiedził.
Ej, ale serio, klikam i się nie zgasza.
I korki wjebała, korki wjebała. Nie. Halo? Stuart, zostaw mnie, Stuart!
Co jest, kurwa?
Ja słyszałem, jak tam mała... Chciałem powiedzieć, że słyszałem, jak mała dziewczynka biegała.
Prawdopodobnie są kible jak coś.
Ale zobacz, jaki szybki hunt, od razu, natychmiast. Dobra, chodźcie do kibla, tam rozstawiam mikrofon.
Ej, musimy znaleźć tego, termometr.
No to na, na zwłokę H X-a.
Siwas, idziemy po termometr, po, po termometr Alexa idziemy, chodź.
<laughs> A jak myślisz, że to ja można go zabrał, no kurwa. Tak samo, to w tym drugim leci woda. W tym bliżej.
No.
Dobra, weź sprzęt jakiś, bo ja nie mam tyle.
Ja biorę M F A.
Siwas.
To, to nie Siwas, to ja.
A. Siwas nie żyje.
Tak. Stuart Barton go dorwał.
Nie, szczerze, to była Lexi, się tak śmiała. Zaraza. Ej, chuj wie skąd on przyszedł. Mi się wydaje, że z tego takiego tylniego pokoiku to jest za łazienkami, jakby takiego kantorka.
Możliwe.
Ja tam zostawiłem Thermomix i mikrofon, ale nic nie słychać za bardzo.
Czy my nadal chcemy się mierzyć z mocą tego? Stuarta Burtona?
Ja...
Dobra, co teraz kombinujemy?
To jest ta kamera na tą łazienkę podejrzaną.
Bez problemu ogólnie.
To jest...
Możemy iść jeszcze raz.
To już jest jakiś trop.
Choć...
Czekaj. A tam woda leci w tym kiblu.
Ale gówno widocznie.
No. Blisko zero, jest tu.
M F. Marcin, nie!
Dzień dobry Polsko, witamy w zaśnieżonej Małopolsce. Trafiliśmy do tego adresu pod wpływem anonimowych donosów o tak zwanym stu. Podobno ma kontakt z nieletnimi. Zapraszam. Tak? I Marcin Lubiak został. Jak coś to kuchnia jest. Idziemy po cały sprzęcik. Pozdrawiam.
Ja już nie rozumiem, czy to jest Marcin, czy ten.
No. Ej, halo?
Ej, Stu dzwoni, Stu dzwoni.
Halo?
Stu do mnie dzwoni.
Stu dzwoni, halo, nie! Nie, nie jadę do żadnego Jaworzna, nie, proszę.
<laughs> Czemu Alex jest sam w mieszkaniu Stuarta Burtona?
Dobra, wchodzimy.
Chodź, chodź do Jaworzna!
No, no kurwa, dzwoni do nas!
Cicho, cicho, chodź do Jaworzna! To...
Nie!
<laughs> Znowu nas.
Chodź do Jaworzna, tam mnie znajdziesz, tam się ostro zabawimy, bez Stewarta. Jak są docy ustawione, na co?
No docy są dobrze na kamerę, według mnie.
Czekaj, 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 sprawdźmy.
Ej, M F, M F.
Patrz, patrz.
Halo?
Trzy.
Ej, bo docy rozjebały się. Halo, gdzie one są? Ale jest bug.
Co się stało?
Ej, stary, stąd postawiłem docy tam gdzieś po drugiej stronie stołu, a chciałem na krześle. A i to się na podłodze kładzie.
Ten duch jest bardzo aktywny.
O, Marsy.
Elo, żelo, elo, żelo.
No wyłącz to, kurwa, Hanta robi ten debil. Hanta.
Mamy w ogóle jakieś dowody?
Ej, dobra, dobra, ej, Kongo, Kongo, ej, Hunt jest! Hunt, Hunt jest, panowie.
Orb, orb, orb był. Na pewno. Lata, widzisz?
Tak, widzę, widzę. Hunt jest dalej.
Chodź do Jaworzna, to się ostro zabawimy.
<laughs> Jakim cudem ty żyjesz?
Tylko ja i moja czternastka. Dobra, jak, jak, jak coś chruśnę, yy, aż się wasza w ogóle wyjebało.
Aha.
Jesteś taka hot, myszko, ciebie wszyscy chcą.
Ej, a następną nas...
Jesteś taka hot, temperatura.
Ej, to... O kurde. <laughs> Ale go wykręciło.
Tu gdzieś powinien być aparat.
Jak coś to ten. No, w, następ...
Woda w kiblu jak coś.
w następnej grze idziemy do, do Jaworznej, czy spotkać tego.
Tu się zrespiła, w tym miejscu dosłownie. Tutaj. Gdzie stoję.
Ale się boję, że ten. Ja się nie boję Tupiela, ja się boję, że ten, że on jest supportowany przez tego, przez Stewarta.
Ej, panowie, jak coś w, pimbi, w piwnicy jest boiler i w, w boilerze nie... Mam zdjęcie, spokojnie, w imieniu Jezus, usuwaj się!
Okej.
Nie było M F A pięć, nie było pięćki. Dobra, to chodźmy, co? Bo mamy dużo psychy.
A psycha wygląda nieźle, nie?
Weź jak skazidło masz, to najwyżej zaczy...
Ta psychę mamy dużo.
Mam, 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 pewnie, pewnie mam.
Najwyżej zobaczymy, tylko nie gadajmy do bezpieczeństwa, co?
Ewentualnie Ghost Event jakiś może być.
Zobaczymy.
Co ty mówisz?
Yy, dobra, to się zamykamy mordę, zamykamy mordę.
Ja tu coś leży.
Yy, chuj ci w dupę, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, sprawdzajcie yy, pismo i mroźne. W imieniu Jezus, usuwaj się, usuwaj się z tego domu, odejdź, odejdź, zła kreatura stąd. Powiedz mi, co cię dręczy.
Czekajcie chwilę, ja patrzę.
Jason Barber.
Oh well.
Dobrze, dobrze, dziękuję, thank you, thank you, thank you.
Mat, a mamy drugi. Thank you.
Rób zdjęcie, zdjęcie, zdjęcie. M F?
M F mały, malutki.
A nie będzie, i tak nie będzie piątki już. Zdjęcie, zdjęcie krzyża, zdjęcie krzyża. W imieniu Jezus, usuwaj się, usuwaj się, obrzydliwa kreatura, odchodzisz stąd.
Rzucą, rzucą rzeczami.
Are you here?
W imieniu Jezus. Let the fuck out of here. Jason, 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 Jason. You fucking noob.
Talk to me.
You fucking noob, Jason.
Talk to me.
Talk to me.
Jason.
Kolejny.
Okay. You fucking noob, Jason. <laughs>
To Jurej chyba, nie?
Yokai chyba to jest.
Sprawdźcie jeszcze.
Tak, Yokai. Rozmowy w jego pobliżu go zdenerwują.
Tak, okej, okej, okej.
Tak, do niego Spirit Box, no.
To Joka i do domu, nie? Chyba że kurs temu szukamy.
Jo, można tak zrobić.
Chyba że kurs temu szukamy.
No przecież mamy lustro.
Nie no, mieliśmy już lustro.
A lustro bez kitu było.
Dobra, to...
To Eleonora.
Co?
Raiju, no pewnie.
Co?
Typowy Raiju, tak.
Ogólnie to jest ostatnie miejsce, w którym chyba możemy znaleźć dowody na Marcin... Nie na Marcina, tylko na Stewarta.
No, szukamy dowodów na polskiego pingwina i na mistrza Śląska, czy coś by się przydało znaleźć.
Ja się boję na niego szukać dowodu, bo jeszcze jakąś dźwignię założę i jest po mnie. Ja wolę nie. Pistolet biorę jak coś.
Jak coś y, y, zasilanie elektryczne, czytaj napięcie, znajduje się w piwnicy, w potencjalnym miejscu zbrodni y, y, tak zwanego y, Paxtona.
A nie tego?
Rzucam Thermomix.
Pingwina?
Na pianinie ktoś zagrał.
No nieźle.
Ej, tak.
Mam zdjęcie stópki.
Słyszałem, no.
For real.
Słyszałem, słyszałem, idziemy tam. No, słyszałem, od razu jak wyszliśmy.
I co?
Nic, a nic. O, mówi do mnie?
Thermomixy?
Powiedział coś.
Thermomix to jest siedem.
On, on chyba tu może być.
Halo!
Powiedział coś do mnie. Przez tego. Przez pistolet.
Przez
What's up, Jelly? Where are you?
Imię i nazwisko, imię i nazwisko biorąc.
Yy, David Maudsley.
Stuart Barton.
David.
David Ozdoba. Y, Grasz? Grasz?
David dostał.
Grasz? David Ozdoba, Grasz?
No kurwa.
Grasz?
pięć stopni tu jest. To chyba tu, nie?
No, tak, przestań grać, debilu.
Tak.
A grasz, by the way, expect? Grasz?
No gram, nie?
David.
Yy, Okej. David Ozdoba.
Yy, był tutaj ten.
Ej, weźcie M F-a i powiedzcie give us a sign. Ale weźcie M F-a. Thank you.
Napisał.
Nieźle, Bieras, nieźle. Thank you, thank you, David Ozdoba. Yy, grasz? Grasz? Are you playing? Are you playing?
Ile, ile M F?
Trzy.
Cofamy po kamerę i docy.
Kamera tu jest. A, no to.
A po docy i wszystko.
Pomaga mi kameraman.
Kameraman. Yy, Okej, ogólnie David
Ej, panowie, bo...
Czy pismo?
Ozdoba. De, patrzcie, panowie, David Ozdoba jest dobry.
To nie Dawid. To jest Stewart.
Dawid Ozdoba jest dobry. On szuka dowodów na Stewa, on nam pomaga, żebyśmy zobaczyli oczy. Dawid Ozdoba jest dobry.
Ale to nie jest Dawid Ozdoba, to jest duch Stewarta.
Yy, no, no, według mnie ja się jestem... Yy, jaki mam dowód?
Nie, pismo, no.
Pismo.
Stewart pokre pokreślił jakiś zeszyt.
Bieras w ogóle, Bieras w ogóle nic nie powiedziałeś, nie? Yy, coś tam zrób i give us a sign. <laughs> I on to usłyszał, nie?
No widziałem, weź M F-a i powiedzcie give us a sign i on wtedy...
No.
Weźcie to C jedno, ja biorę drugie.
Yy, Okej, okej. Okay. Kamera jest wzięta? Jest, idealna.
Co jeszcze?
Mm.
Może jakiś sól? Czy czujnik ruchu, czujnik ruchu.
Czujnik ruchu, tak jest. Żebyśmy złapali y, Buxtona na gorącym uczynku.
Psycha git, psycha git, on jest bardzo pasywny.
Panowie, kogo tu mamy ducha? Czy to jest... Ja myślę, że to może być Dawid Ozdoba, a nie Stewart.
Ja myślę, że może być Dawid Cegielski, tak szczerze.
<laughs> Dawid Cegielski?
No.
To żeby go wkurzyć, to musimy na niego mówić rudy śmieć.
To też.
Okej.
Dobra, patrz, pokaż, jak rzucasz te docy.
cztery stopnie.
Bo ja nie wiem, czy...
Czekaj, tak postawimy. Ja bym dosyć dał tutaj jeszcze na...
Ja tak postawię. O coś ten? Wyżej? Już nie.
Nie, ja bym bardziej dał tutaj, żeby o ścianę się już nie mogło odbijać.
Chyba chujowo.
Ja będę dał tak ten czujnik ruchu.
Ale mi drugie.
Ej, czujnik ruchu.
To ja, to ja dam na drugą ścianę biorę. Tak, patrz, tak i tak.
O, w miarę git, no.
Czujnik ruchu.
Czekaj. Dobra, zajebiste. Okej, okay, movement sensor, good, good.
Czekaj, a na pianino? Na pianinie się nie da, dobra.
Czy się okno tylko sprawdzę mi?
Okej, where is cameraman? David, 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 David.
Tam, tu jest kamera, tu jest kamera.
Give us a sign. David, give us a sign. David, give us a sign. David, give us a sign. Patrzcie M F-em, patrzcie M F-em. Niech ktoś weźmie.
Zgaście światło tylko.
Give us a sign. I jak ktoś y, otrzymał mu wiadomość, że jak to mu mówi. A ktoś patrzy M F-em?
No, ja patrzę na M F A. Na ziemi leży.
Ale masz go wziąć do ręki, żeby było widać, czy jest piąteczka.
Czekaj. Czujnik ruchu przełożę, wiesz?
No mam już go w ręce.
Ej, do, ogólnie, póki mamy dużo psychy, ja mogę z nim pogadać. Ze świeczką.
No to gadaj.
Dobra, to cześć.
No, ale samemu, nie?
Mm.
No spoko. To cię zostawiamy, nie?
Mm.
Idziemy patrzeć na kamerze.
Yeah, yeah. But I need kadzidło and świeczka, so give me. Give me świeczka with y, zapałka.
Jak coś, to coś tam mówi do mnie na paraboli. Ale spokojnie, jak jest tutaj bezpieczne.
A jesteś w stanie po jesteś w stanie po głosie stwierdzić, czy to jest Dawid, czy ten?
To jest mężczyzna na pewno.
No dobra, ale... I Dawid i Stuart to mężczyźni.
Dobra, mamy przynieść... Dobra, ja wezmę kadzidło.
Ja. Ja, wziąłem, ja wziąłem kadzidło i zapałki.
Kiedyś wrócicie z tą świeczką?
Czekaj, czekajcie chwilę, jeszcze wezmę coś innego może. Ej, nie wiem czemu kamery nie przełożyłem, lepiej trochę.
A świeczkę jeszcze potrzebuję.
No już nie, już niosę, już niosę.
Bo światło. Dobra.
Ale czekajcie, stop.
Od razu...
A, masz jeszcze jedno kadzidło na biurko, ci to już tam?
Dobra.
Nie wiem, czemu tej kamery...
A ja gra... A ja grasz?
Albo nie, bo ona jest w sumie dobra na dotce, to nieważne. O.
No, ona jest dobra na dole. Grasz? Ej, biorąc grasz. Dobra, yy... to co? Ja sobie rozpalę, no,
To my zwijamy, ty idziesz gadać.
Czekaj.
no, dobra, idźcie tam.
Ej, ale temperatura jest dziewięć, a może przy to, że przy...
Kurde. Yy, to przenosimy się do garażu, czy nie?
No chyba tak.
Ta.
To dobra, to ja biorę kamerę, cameraman.
Zeszyt przynieść drugi, żebyś mógł ci tam dać znak jakiś?
Ja biorę krucyfiks.
Tak, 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 tak. Okej, pismo i orb. O, Revenant, ale fajnie, U P A. Mara, co może być Mara? Mara ma spirit.
Ciemność. Ona ma tą umiejętność, że może światło wyłączyć od razu po zapaleniu.
Yy. No, no. Yy, ale psycha jest mega dobra, szczerze. Nawet nie łykamy. Yy, dobra, yy, ja jeszcze sobie wezmę jedną świeczkę i tam idę z nią rozmawiać.
A no, my cię obserwujemy na kamerze.
Wy mnie obserwujcie i tyle. Dobra.
Rozpocznij sesję. Spytaj się go, czy jest zły.
Piąty raz otrzymał wiadomość i nie odpowiedział. Ja jestem sam.
Spytaj się go, czy gra.
Stary, jesteś w ciemności, jakby to była Mara, to już byłoby, wiesz, byłoby Kongo jakieś.
O, aktywność jeden.
Może i dowodów na Buxtona lub Stewarta Burtona brak. Ale mam karty Dawida Ozdoby.
Ale to nie może być d- duch Dawida Ozdoby, bo ten, bo się go spytałeś, czy gra, tak?
A no, spytałem się, czy gra, a on usłyszał i nie odpowiedział. Co, wystawię tarota, nie? Chodź sobie ze mną, ty bierasz patrzysz kamerę.
Taj jest, powinien stać się bardzo aktywny, defensywny i zwinny po wejściu do lokacji. I niby nacisnął strunę, ale nic więcej chyba, nie? Świateł. Ale z drugiej strony pisał.
No, to jedyne co zrobił.
Jakąś manianę odwalił, nie? Na początku.
No szy- szybko w sumie napisał, czekajcie, ja sobie ten w ogóle.
Ej, dobra, chodźmy wszyscy.
No ale co w sumie chcę zrobić?
Chodźmy wszyscy i tarota postawimy, i tarota postawimy.
Tak.
To ja wezmę wskazidełko.
Ja będę miał kadzidło, też będę miał kadzidło i ja będę tarota stawiać. Bez latarki gram. O, kartę walę. Yy, księżyc. Nie, full!
Czyli?
Hunt wtedy powinien być.
W sensie full, nie, full ma szesnaście i pół procent, że się zrespi.
Ale co to jest full, no kurwa.
Nie, full. Nic nie robi.
Często występ, zawsze występuje podczas Hunta.
W sensie no ogólnie full działa tak, że nic nie robi, jest na niego normalnie siedemnaście procent, a jak jest hunt, to jest na niego sto procent.
A podczas Hunta... Ale nie... Chodzi o to, że jak jest default, to najpierw pokazuje kartę, a potem ten. Daje na default, czyli ten.
Tak, no biorąc jak coś the full działa tak, że wiesz, the full może ci pokazać powieszonego człowieka, a po czym ci zmienić the full. Ja raz tak miałem.
No. No to, to jest prankster, to jest Marcin chyba, nie?
Więc ja, ja już zacząłem krzyczeć do widzenia. Dobra, lecę dalej, grasz. O, aha, wiecie co miałem? Wskrzeszenie zmieniło się w pranka.
No, to jest Marcin Dubiel.
Skurwysyn. No on nic nie robi absolutnie. Zobacz, patrz.
Daliśmy mu dwa, ra- trzy, trzy, trzy razy wieżę i słabe się z kolei według mnie.
Faktycznie słabe, słabe przeliczniki. No ale dwa razy zero, dwa razy zero, dwa razy zero to zero, nie?
A jakie są dowody na Taja? Z...
No tylko doców nam brakowało.
Troje dots.
Dobra. Taj, nie wiem, on jest, nic nie robi.
No, ja daję to i uciekam. Dobra.
No ja też.
Patrzę na to, że jak weszliśmy do lokacji, to faktycznie był trochę aktywny.
No w sensie zagrał na pianinie i napisał w zeszycie od razu, to jest jedyne co.
Nie. Nie.
Nara. Bruch.
Nie gram w to.
Bruch.